Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
W Senacie o wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Warszawski Meditrans z nowym sprzętem. Ponad milion dla aktywnych społecznie, w tym także dla kół gospodyń wiejskich.
W 2016 roku samorząd województwa mazowieckiego złożył do Trybunału Konstytucyjnego wniosek o zbadanie zgodności z konstytucją nowelizacji ustawy działalności leczniczej, która nakłada na samorządy obowiązek pokrycia strat podmiotów leczniczych, dla których są organem tworzącym. Trybunał uznał, iż jest to ustawowe zadanie rządu oraz Narodowego Funduszu Zdrowia. O sprawie dyskutowano w siedzibie Senatu Rzeczypospolitej Polskiej.
W listopadzie 2019 roku samorząd województwa mazowieckiego wygrał w Trybunale Konstytucyjnym. Konkluzja była jedna: zmuszanie samorządów do pokrywania strat szpitali to w istocie wyręczanie Narodowego Funduszu Zdrowia. Trybunał Konstytucyjny, stając nie tylko po stronie prawa, ale przede wszystkim pacjentów, zobligował Sejm do naprawienia niekonstytucyjnych przepisów w ciągu 18 miesięcy. O długach szpitali i potrzebach zmian w systemie ochrony zdrowia w kontekście m.in. zeszłorocznego orzeczenia Trybunału rozmawiano w siedzibie Senatu RP.
Myślę, że bez radykalnych, szybkich kroków szybko pędzimy do zapaści tego systemu albo do zapaści samorządów, bo za chwilę będziemy mieli bankrutujące miasta czy bankrutujące powiaty, więc ustawodawca, czyli Sejm, Senat Rzeczpospolitej, rząd muszą naprawdę podejść do tego jak do największego problemu. Bez zwiększenia skokowego dochodów o około 20 miliardów złotych nie ma szansy, żeby ten znikający punkt dogonić, bo dzisiaj zadłużenie jest około 15 miliardów i jak nie będzie jednorazowego skokowego zwiększenia przychodów, to te długi nie ma kto pokryć. Długów nie ma kto pokryć. W związku z tym oczywiście po drugiej stronie potrzebne są takie rozwiązania prawne, żeby zahamować wzrost kosztów powyżej przychodów. Że pewna musi być bariera, że powyżej przychodów NFZ-u nie można zwiększać kosztów, na przykład poprzez niekontrolowane podnoszenie płacy minimalnej, czy inne takie, czy podnoszenie płac poszczególnym grupom bez wskazania źródeł rekompensowania tego w finansach publicznych.
Trybunał Konstytucyjny przyznał także, że środki przekazywane przez Narodowy Fundusz Zdrowia są nieadekwatne do kosztów ponoszonych przez placówki.
Jak zauważył, Najwyższa Izba Kontroli wielokrotnie zwracała uwagę na problem nadwykonań i niedofinansowania szpitali. Trybunał Konstytucyjny podkreślił także, że ostateczne koszty niedofinansowania służby zdrowia w efekcie ponoszą wszyscy mieszkańcy, a brak adekwatnych środków na zadanie zlecone jest niezgodne z konstytucją. Ponadto jego zdaniem trudno jest zaakceptować legislację, która nie biorąc pod uwagę czynników społecznych i zdrowotnych jako jedyną przesłankę likwidacji szpitali wskazuje ich zadłużenie.
W województwie mazowieckim też mamy dramatyczne dane. To są zarówno dane za rok 2018 związane z tym, że mieliśmy zadłużenie ponad 28 milionów. W tej chwili mamy zadłużenie ponad 28 milionów w samych SPZOZ-ach, natomiast w spółkach to jest 37 milionów. Rzeczywiście samorządy nie są w stanie pokrywać strat, no bo przede wszystkim inwestują w rozwój szpitali, w aparaturę, w dobrą infrastrukturę, przede wszystkim w procedury takie, które ułatwią pacjentom dostęp do usług medycznych. Tych strat nie możemy pokrywać. My mamy zabezpieczone 250 milionów na inwestycje, na rozwój, ale straty, które lawinowo rosną, to już nie jest ta możliwość, którą może samorząd województwa mazowieckiego pokryć.
Według obecnego na konferencji marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego samo zniesienie niekonstytucyjnych zapisów ustawy nie pomoże. Niezbędna jest kompleksowa naprawa systemu ochrony zdrowia, ponieważ utrzymanie status quo w ochronie zdrowia prowadzi do zapaści. Marszałek zapowiedział powołanie Rady do Spraw Zdrowia przy Senackiej Komisji do Spraw Zdrowia. Pierwsze posiedzenie miałoby odbyć się już w marcu.
Teoretycznie to orzeczenie ma ogromne znaczenie dla jednostek samorządu terytorialnego odpowiedzialnych za szpitale swojego szczebla. Jak będzie z jego realizacją, to już jest właśnie między innymi temat tej konferencji. Liczę, że jeżeli by ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego miał być egzekwowany, to sytuacja finansowa szpitali i odpowiedzialnych jednostek samorządu terytorialnego zmieni się na lepsze. Ale to jest Polska, więc nie wiemy, jak to będzie finalnie.
Efektem spotkania w Senacie będzie inicjatywa ustawodawcza rozpoczęta przez Senacką Komisję Samorządu Terytorialnego i Administracji Publicznej oraz Komisję Zdrowia. Rozwiązanie będzie polegało na wykreśleniu z ustawy o działalności leczniczej artykułu mówiącego o obowiązku pokrywania strat publicznych szpitali przez samorządy.
Walka o życie i zdrowie warszawiaków będzie jeszcze skuteczniejsza. Stołeczny Meditrans kupił dwie nowoczesne karetki, które będą obsługiwały pacjentów z Bielan i Mokotowa. Każdy z nich wyposażony jest w najnowocześniejszej generacji sprzęt medyczny.
Tylko w ubiegłym roku warszawski Meditrans wyjeżdżał do pacjentów blisko 230 tysięcy razy i choć każde z tych zgłoszeń było inne, we wszystkich najważniejszy był czas. Dlatego, aby jeszcze skuteczniej nieść pomoc, Meditrans zakupił dwa nowe, w pełni wyposażone ambulanse. Ich wartość to 1 200 000 złotych.
Jest to nowy ambulans, przede wszystkim dużo większy od poprzedniego. Mamy większą możliwość pracy z pacjentem, większą możliwość podejścia. Jest nowy sprzęt, nowy defibrylator. Dużo bardziej pacjent będzie zabezpieczony podczas transportu, lepsza jakość monitorowania pacjenta i zabezpieczenie go przede wszystkim.
Każdy z nich wyposażony jest w najnowszej generacji sprzęt medyczny.
Jest to najnowszy dostępny obecnie sprzęt technologicznie wspierający działania ratownictwa, czyli to są m.in. defibrylatory, które mają możliwość transmisji online wszelkich danych medycznych pacjenta do zarówno pracowni hemodynamicznych, jak i naszego Centrum Konsultacji Lekarskiej Kardiologicznej. Czyli pacjent już na miejscu zdarzenia, jeszcze w ambulansie jest konsultowany przez lekarzy i jest wtedy podejmowana wspólnie decyzja, co dalej robimy, tak żeby skrócić ten czas działania i jak najbardziej skutecznie tej pomocy udzielić. To jest na przykład urządzenie, które nie jest wymagane może takim jakimś wymogiem, ale znacząco wspiera działanie zespołów ratownictwa medycznego, czyli urządzenia do mechanicznej kompresji, na przykład klatki piersiowej. One powodują znaczące podniesienie skuteczności udzielenia akcji reanimacyjnej polegającej na resuscytacji.
Dwa nowe ambulanse to kolejny zakup warszawskiego Meditransu. Tylko w ubiegłym roku dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego trafiło do niego 13 nowych samochodów, które zastąpiły stare, wysłużone pojazdy.
Oddajemy, przekazujemy dwie nowe karetki, które będą obsługiwały dwie duże dzielnice, Mokotów i Bielany. W ubiegłym roku to było 13 karetek, tym razem dwie karetki, które z środków własnych zakupił nasz Meditrans warszawski. Jesteśmy dumni z tych karetek, dlatego że to są nowoczesne, w pełni wyposażone karetki. Karetki, które służą przede wszystkim pacjentom.
Obecnie warszawski Meditrans obsługuje 73 zespoły wyjazdowe. Niebawem planuje uruchomienie kolejnych dwóch. Miałyby one służyć mieszkańcom Wilanowa i części Mokotowa. Wszystko po to, by jeszcze bardziej wzmocnić potencjał udzielanej pomocy.
Organizacje pozarządowe, w tym także koła gospodyń wiejskich, są siłą napędową wielu przedsięwzięć w mazowieckich wsiach. Dlatego właśnie samorząd województwa postanowił wesprzeć ich zaangażowanie i działania. Możliwość uzyskania dofinansowania na zakup sprzętu i wyposażenia została uruchomiona 17 lutego i potrwa do 20 marca.
Samorząd Mazowsza ogłasza nabór dla aktywnych społecznie wspólnot lokalnych. To szansa dla kół gospodyń wiejskich i innych organizacji pozarządowych na uzyskanie dofinansowania na zakup sprzętu i wyposażenia. Na ten cel z budżetu województwa przeznaczono ponad 1 000 000 złotych.
Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy są zainteresowani, wszystkie koła, które chciałyby trochę doposażyć swoje świetlice, swoje zasoby po to, żeby mogły bardziej pokazać swoje talenty.
Konkurs adresowany jest do aktywnych działaczy i działaczek z terenów wiejskich województwa mazowieckiego, stowarzyszeń, kół gospodyń wiejskich, kółek rolniczych i innych organizacji pozarządowych. W ramach konkursu można starać się o środki na zakup np. sprzętu i artykułów gospodarstwa domowego, sprzętu multimedialnego czy strojów ludowych. Maksymalna kwota dofinansowania wynosi 5000 zł. Oferty należy składać do 20 marca 2020 roku poprzez generator ofert konkursowych w serwisie witkac.pl, dostępny na stronie www.konkursyngo.mazovia.pl.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.